Witam, ja jestem The Club Penguin kropka P L. Ja, ja pochodzę z Polski i gram w club penguin kropka com. Dzisiaj to jest pierwszy odcinek, w którym zajmiemy się tworzeniem naszego pingwina. Więc tak, tu wybieracie kolor pingwina, już sama nazwa wskazuje. Tutaj, tutaj są różne kolory. No, no dość dość. Ja wezmę czarny. Has create password, to chyba nie muszę ten mówić. A jeśli ktoś nie wie, to to jest hasło. Dobra. W, w pre, present email address wpisujemy adres e-mail. W nazwa, nazwę jaką będziecie chcieli mieć. Tu potwierdzanie, potwierdzać. Następnie klikacie next. <coughs> Jak widzicie, rejestracja przebiegła się z sukcesem. Więc mam nadzieję, że pomogłem. Powodzenia w następnym. Do zobaczenia do następnego odcinka. Oczywiście też, jeśli ktoś chce mnie subskrybować, to zapraszam też. Każdy sub mnie zachęca. Nara.